Durch DIY Reproduktion. Zeichnen. Oder ich werde deine Tibia brechen.
Pierwsza perełka to torebka stworzona z bluzki. W starej bluzce odetnij rękawy oraz dekolt. Następnie wyznacz wielkość swojej torebki. Dół bluzki potnij w paseczki. Potem kolejno każdy ze sobą zwiąż na supeł. I gotowe! Taki szmaciak idealnie nada się na plażę, a zaufaj mi, pomieści naprawdę dużo.
Hat es dir gefallen, lass die Pfoten hoch.